Cześć! Oglądacie Tylko Premiery, program, w którym subiektywnie oceniamy najciekawsze lub największe premiery kinowe. Dziś pora na kino muzyczne, bowiem na warsztat trafia Whiplash. Słowem wstępu, film otwierał American Film Festival we Wrocławiu oraz nagrodzony został Grand Prix na festiwalu w Sundance. Mamy więc do czynienia z całkiem ambitnym kinem niezależnym, gdzie głównym bohaterem prócz aktora jest także muzyka.
5, 6, and.
I want to be great.
Andrew w tej roli Miles Teller jest młodziutkim muzykiem, który aspiruje do bycia muzyczną legendą. Jego narzędziem pracy jest perkusja i to właśnie wokół niej toczyć się będzie cała akcja i dramat opowieści.
Little trouble there. You're rushing. Here we go. 5, 6, and.
Nasz bohater dostaje się do jednej z najlepszych szkół muzycznych, gdzie trafia na wyjątkowego nauczyciela, Terence'a Fletchera. I tutaj pojawia się największa zaleta filmu, czyli J.K. Simmons, który już od pierwszej chwili przykuwa naszą uwagę mistrzowską grą aktorską.
There are no two words in the English language more harmful than good job.
Nauczycielem jednak jest bardzo surowym, wyjątkowo nieprzyjemnym czy wręcz dobitnie chamskim. Klnie, rzuca krzesłami i poniża, nie wybacza, jest bezwzględny, wręcz torturuje młodych adeptów sztuki muzycznej, tylko po to, by wydobyć z nich to, co najlepsze.
I push people beyond what's expected of them. I believe that is an absolute necessity.
Whiplash przepełniony jest świetną muzyką, nie tylko tą perkusyjną. Usłyszymy wiele klasyków jazzowych, freestyle'owych pokazów umiejętności walenia w bębny oraz symfonicznych koncertów. Uczta dla ucha, jednakże film nie dla każdego. Mimo bardzo dobrych roli głównych, coś reżyserowi, czyli Damienowi Chazelle'owi, uciekło. Mamy historię drogi przez piekło, mamy wyrzeczenia, porażki, sukcesy i dążenie do perfekcji. Nie sposób jednak nie odnieść wrażenia, że wszystko to jest dotknięte trochę za płytko.
I want to be one of the greats. And because I'm doing that, it's going to take up more of my time. And this is why I don't think that we should be together.
I would never let him put my son through hell.
Film broni się jednak pojedynkiem charakterów, walki ucznia z mistrzem i obsesyjnego wręcz dążenia do ujrzenia akceptacji czy aprobaty w oczach mistrza. Dwie mocne role, świetnie ograne i bardzo naturalne. Filmy muzyczne to temat niełatwy, ale w tym przypadku bardzo udany.
Oh, my dear God. Are you one of those single tear people?
Whiplash to produkcja skierowana do widza, który poza odbiorem wizualnym całej historii chce jeszcze posłuchać dobrej muzyki. Według mnie walenia w bęben jest w filmie trochę za dużo i może w pewnym momencie nużyć. Z drugiej strony na muzyce się nie znam, więc nie oceniam. Oceniam natomiast film i daję mu 8 gwiazdek za bycie porządnym kawałkiem kina niezależnego. Piszcie w komentarzach, który film z dowolnego festiwalu podobał Wam się w tym roku najbardziej, co polecacie, a czego unikać. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału, zajrzenia na facebookowy profil, no i oczywiście oglądania nas w przyszłości. Cześć!